Siema, siema, patrzcie, patrzcie, jen, tu macie druga część już, proszę. Już jest okej, czy żyją, a kasa będzie, widzę to. O, grubo jest. No jest okej, idzie już. Proszę. Tu jest policja. Tu Ursynów Mirelin, proszę. Tu macie ten głupi Patryk, macie głupi. O, będzie grubo. Będzie, proszę. O. Okej. No, a kupi dopisać. No, co to jest okej, kasa będzie tu jest, a tym nie, to będzie zabawa. O, to będzie. Okej. Lepsze. O, idzie 100 tysięcy koło będzie. Koło, chyba samochody. Nie, idzie ostry będzie. Kurde. O, będzie, będzie. Zarazkę.
Później można wykorzystać.
No i to nas, co jest? O, tak, to jest metro, tylko kogoś jest metro, to drugi, długie metro, trzeci tam jest. Tak, nie wiem, gdzie jest. Oho. Karta i to. Teraz sówka, a tam już. Będzie koło. O, jest.